Elementy składowe urządzenia L S dziesięć F E X, czyli interferometru laserowego połączonego ze stanowiskiem do kalibracji ekstensometrów. Urządzenie jest dostarczane w dwóch paczkach, w dwóch, jest w dwóch walizkach przenośnych. W walizce z napisem kalibrator. Wewnątrz jest ukryty, ukryte stanowisko mechaniczne, natomiast w walizce z napisem L S dziesięć F E X jest system laserowy. Jeśli chodzi o poszczególne elementy, prostsze stanowisko pomiarowe, stanowisko, które jest w, wewnątrz walizki, jest kompletnym stanowiskiem mechanicznym służącym do pomiaru i kalibracji różnego typu, różnego typu ekstensometrów. Stanowisko zawiera miejsce na głowicę laserową oraz element pomiarowy, o którym w dalszej części, oraz mocowanie na ekstensometr, mocowania na ekstensometr, również na ekstensometr wideo z, ze specjalnymi markerami oraz różne kształty kwadratowe i okrągłe. Tutaj są dostępne. To wymienia się za pomocą tych pokręteł. Samo stanowisko, <clears throat> zasada jest dość prosta. Ustalamy odległość pokrętłem zgrubnym, no i potem pokrętłem dokładnym odległość dokładną, odczytując jednocześnie <clears throat> z ekstensometru oraz z urządzenia laserowego wynik i porównując oba wyniki. Samo stanowisko pomiarowe można zamocować, czy jest przewidziane do zamocowania na metalowym. Ono nie musi stać na metalowym podłożu, na stalowym. I natomiast jeżeli jest to w podłożu magnetycznym, w tym momencie możemy, przekręcając tutaj tą wajchę na dole, urządzenie przymocować, przyczepić mocniej do podłoża. Natomiast jeżeli mamy stół granitowy, w tym momencie używamy tego po prostu w wersji niezabezpieczonej. Jeśli chodzi o część laserową, tutaj elementów jest troszkę więcej. Samo centrum, centrum działania jest skrzynka zasilająca, która zawiera w sobie stabilizowany laser gazowy z wyjściem światłowodowym. To wyjście światłowodowe jest opisane na panelu jako fiber.
Do, i jest specjalnie zabezpieczone. To oczywiście przy podłączeniu trzeba odkręcić ze względu na, na uniknięcie podczas transportu zabrudzenia, zabrudzenia złącza światłowodowego. Do tego e, mamy podłączenie elektryczne detektora. Sam detektor pomiarowy e, wygląda, e, wygląda w ten sposób. E, to jest detektor, który jest specjalnie przystosowany do pomiaru, do pomiaru w pionie, e, po to, żeby go, on zawiera również specjalny, <clears throat> specjalny magnes z regulacją, także e, w to stanowisko wpasowuje się, e, wpasowuje się idealnie. To jest jego miejsce przewidziane. Sam detektor posiada wejście światłowodowe, tutaj również zabezpieczone, podobnie jak w tym przypadku czapeczką czy przykrywką, oraz drugie wejście, wyjście elektryczne układu detektora. Do celu, w celu podłączenia wszystkiego mamy w walizce oczywiście dwa właściwe kable, czyli kabel elektryczny, on jest symetryczny, możemy go podłączyć w dowolną stronę. On, kabel ma, może tak to zrobimy, kabel ma klucz. Ściąga się go po prostu poprzez pociągnięcie za, za nasadkę, natomiast żeby go założyć, trzeba trafić. Nie trzeba używać tutaj siły. Tak samo jest z drugiej strony, on zawiera klucz, podłączamy go do, do pinu detektora. Jeśli chodzi o światłowód, światłowód również zawarty w walizce. Specjalnie z światłowodu należy uważać z wyginaniem. Światłowód jest w specjalnym oplocie, ale niestety światłowody z racji, z natury swojej są delikatniejsze niż kable miedziane, dlatego też po to, żeby uniknąć zabrudzeń, sam światłowód również ma zakrętki z obu stron, dodatkowo na, na samym patchcordzie światłowodowym. To należy rozkręcić. Rozkręcić, w tym momencie odsłania się nam ferula światłowodu. Odkręcamy również, otwieramy również tą stronę, którą chcemy, którą chcemy mm, podłączyć. Tu również jest klucz w tym światłowodzie. Przez, podłączamy, wkładamy odpowiednio światłowód, przykręcamy. Z drugiej strony naturalnie w identyczny sposób. Jeżeli, jeżeli mamy podejrzenie co do zabrudzenia, co do, co do ilości mocy wyjściowej, czyli to, to, to zazwyczaj wiąże się, jest skutkiem zabrudzeń, wtedy należy przede wszystkim przedmuchać, przedmuchać e, część światłowodową zwykłym sprężonym powietrzem.
Co jest nadal, co jest dalej w wyposażeniu? Układ interferometru, który mamy tutaj zbudowany w tym urządzeniu, został skonstruowany tak, by obsługa była jak najprostsza, w związku z czym jest to interferometr Michelsona, typowy interferometr Michelsona, przy czym zamiast lustra mamy element odbijający, po to, żeby było jeszcze łatwiej, element odgłośnika, lustro nawrotne bądź, bądź pryzma nawrotna, bądź retroreflektor. Są różne nazwy na ten element. Ten element, czyli tak naprawdę wystarczy odbić od środka tego elementu wiązkę, by ona wróciła nam do, do interferometru, czyli, czyli, do, czyli do detektora, aby uzyskać, aby uzyskać pełny sygnał. Ten element, jeżeli mocujemy na stanowisku, czyli chcemy wykorzystać stanowisko, w tym momencie ten element mocujemy, mocujemy tutaj jest specjalnie do tego przeznaczone miejsce, jeśli chodzi o to stanowisko, i ten element po prostu mocujemy w tym, w tym miejscu. Regulację, tak żeby wiązka trafiała na całej drodze, bo powinniśmy ustawić, nawet jeżeli mierzymy na krótszym dystansie, powinniśmy ustawić na całej długości. Do regulacji służą tutaj te dwie, te dwie małe śrubki. One zapewniają nam wystarczający zakres ruchów kątowych, jeśli chodzi o, o ruchy w płaszczyznach wzdłuż wiązki, wzdłuż, wzdłuż części mechanicznej, wzdłuż prowadnic mechanicznych. Przed, to jest przed dalszym pomiarem jeszcze dwie ważne rzeczy. W zestawie mamy, zresztą tu, tutaj, to co tutaj widać, mamy dwa, dwa złącza antenowe i dwie, dwie anteny. One są tutaj, <clears throat> jest wymagana ich, jest wymagany ich montaż. Jest wymagany ich montaż, znaczy tak, do, do czego one służą? Otóż w urządzeniu, e, urządzenie po pierwsze możemy podłączyć do komputera za pomocą złącza, e, za pomocą interfejsu Bluetooth. Także jedna antena jest do, do interfejsu Bluetooth. Druga z anten natomiast służy do tego, aby e, wykorzystać ten oto element. E, Jest to stacja pogodowa, e, kalibrowana stacja pogodowa, pokazująca temperaturę, ciśnienie i wilgotność powietrza. Jest ona wymagana dla uzyskania właściwej dokładności lasera w powietrzu przy zmieniających się warunkach. Szczególnie istotnym jest tutaj zmieniające się ciśnienie podczas pomiaru i generalnie wahania ciśnienia pomiędzy, pomiędzy pomiarami. Pomiar wykonuje się automatycznie, czujnik jest bezprzewodowy, nieładowany również. On zawiera w sobie, po odkręceniu górnej przykrywki, zawiera w sobie baterię, baterię, którą możemy albo zakupić w firmie, albo w dowolnym sklepie tak naprawdę z częściami elektronicznymi. Jest to bateria litowo-jonowa trzy przecinek sześć wolta. Dość standardowy model w osta-, ostatnim czasie. Bateria powinna wystarczyć jedna na kilka lat, kilka lat pracy, dlatego że sam czujnik automatycznie budzi się i automatycznie usypia, w zależności od tego, czy stacja pracuje, czy nie. Czujnik powinien być umieszczony w pobliżu stanowiska i dlatego tutaj uwaga w wersji oszczędnej, tak naprawdę, żeby mieć komunikację z czujnikiem. Jeżeli czujnik jest blisko stacji centralnej, blisko centralnego zasilacza, tak naprawdę antena nie jest potrzebna, także jeżeli nie będziemy wykorzystywać połączenia bezprzewodowego do komputera, bo możemy wykorzystać złącze U S B, które mamy tutaj, również nie, nie ma konieczności montażu anteny. Także w wersji bardzo uproszczonej, jeżeli chcemy czujnik położyć blisko, on bez anteny również będzie działał. Jeżeli położymy go blisko stacji, to anten obu przykręcać do, do, w danym pomiarze nie jest, nie jest to konieczna czynność. Jeśli chodzi jeszcze o <clears throat> samą skrzynkę, dwie uwagi na koniec tej części. Skrzynka posiada dwie diody, zieloną oznaczoną jako ready oraz czerwoną jako power, P W R. To jest dioda, która, jeżeli włączymy urządzenie, dioda czerwona świecąca oznacza, że urządzenie jest gotowe do podłączenia, że tak naprawdę przeszły testy wszystkie zasila-, te testy zasilania i wewnętrzne testy kontrolne. Natomiast dioda zielona będzie włączona wtedy, gdy urządzenie będzie gotowe do pomiaru. Laser wewnątrz, po to, żeby uzyskać wymaganą stabilność, potrzebuje około dziesięciu, dziesięciu minut. Po tym czasie ta dioda zapali się. Z, z, ze strony tylnej urządzenia mamy standardowy interfejs na, na kabel, na kabel zasilający, który jest dołączony, dołączony w zestawie. Zasilanie e, tak, akceptowane jest od dziewięćdziesięciu woltów do dwustu pięćdziesięciu woltów napięcia przemiennego. E, tutaj mamy ukryty również mm, bezpiecznik. Mm, jeżeli by się coś stało, w tym momencie można, jeżeli nie będzie, nie zapali się czerwona dioda, e, w tym momencie można sprawdzić w pierwszej, że w pierwszej, e, w pierwszym rzucie bezpiecznik, czy jest, czy jest sprawny, aczkolwiek, aczkolwiek to uszkodzony bezpiecznik i tak oznacza, że urządzenie powinno, powinno znaleźć się u nas na serwisie. I jeszcze jeden element, który tutaj mamy w zestawie, jest to tulejka przedłużająca, dlatego jest używana do montażu zamiast tej członu, członu, członu magnetycznego. Ten element, ten reflektor, oczywiście on przy tym zestawie ma swoje miejsce i powinien być montowany w ten sposób, natomiast nie jest to, nie jest to wymagane użycie tego interferometru z tym stanowiskiem, jeżeli w każdym innym możemy podłączyć, jeżeli, użyć, wykorzystać tego kalibratora las-, laserowego, czyli tej części pomiarowej w dowolnej konfiguracji do pomiaru dowolnej maszyny i w tym momencie może okazać się konieczne, może okazać się konieczne wykorzystanie, wykorzystanie tego elementu w, pod, z innymi mo-, <clears throat> z innymi mocowaniami, na przykład ze standardowymi mocowaniami F I osiem, gdzie to mocujemy na, na nogę magnetyczną na przykład i, i mocujemy gdzieś, gdzieś do maszyny.